No dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym odcinku z serii Co jem w ciągu dnia, czyli taki właśnie Foodvlog dietetyka. Pokażę Wam dzisiaj trochę, jak wygląda mój dzień oraz co ja jem w ciągu dnia. E, tak naprawdę nagrywam ten film po raz czwarty, z tego względu, że trzy poprzednie razy zawsze coś było nie tak. Albo problem z ostrością, albo problem z dźwiękiem, albo generalnie jest ostrość tylko na części filmików. Dlatego naprawdę bardzo Was proszę, jeśli filmik Wam się spodoba, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, bo jest to już czwarte moje podejście do tego, do tego typu filmu. Od kiedy w sumie ruszył projekt Przemiana i są takie gotowe jadłospisy, to jest mi dużo lepiej się trzymać takiej po prostu rozpiski, gdzie odpalam sobie przykładowo śniadanie i mam napisane, co dokładnie mam zrobić, w jakich składnikach, w jakich ilościach. Dlatego trzymam się ostatnio takich dań jadłospisowych właśnie z projektu. Dlatego pokażę Wam dzisiaj właśnie, co ja jem w ciągu dnia oraz co jedzą moi podopieczni na projekcie Przemiana. A projekt Przemiana jest to taki projekt, który organizuję dwa razy do roku, w ramach którego uczymy się zdrowych nawyków żywieniowych oraz zmieniamy swoją sylwetkę i mniej więcej można osiągnąć takie efekty w przeciągu dwóch miesięcy. I ja właśnie przygotowałam sobie piernikową owsiankę, którą uczestnicy mają w jadłospisach. Już Wam pokażę, jak ją zrobić. Jest ona naprawdę bardzo pyszna i bardzo prosta i jest generalnie z takich łatwo dostępnych składników, więc lecimy z przepisem. Więc odmierzam sobie siedemdziesiąt gramów płatków owsianych i gotuję je na mleku. Dodaję przyprawę do piernika oraz dosładzam moją owsiankę erytrytolem. Natomiast jeśli ktoś nie chce uzyskać słodkiego aż tak bardzo posmaku, to można akurat słodzidło pominąć. Następnie przykładam sobie owsiankę do miski, dodaję do niej skyr, dżem oraz płatki migdałów i w taki sposób mamy zdrową i zbilansowaną owsiankę. Jeśli chcecie, żeby owsianka była pełnowartościowa, pamiętajcie, by dodać do niej białko. Owsianka zjedzona i tak naprawdę dla mnie to jest taka super forma rano, zwłaszcza zimą, bo ja bardzo zimą lubię takie ciepłe śniadania, takie bardziej rozgrzewające, więc akurat dla mnie jest to zdecydowanie lepsza forma niż takie typowe kanapki. Teraz zabieram się do pracy, a dzisiaj pracuje ze mną, proszę bardzo, taki oto gość. Będziemy pracować nad projektem oraz nowymi jadłospisami, które możliwe, że ukażą się w marcu, dlatego zabieramy się do roboty.
I mamy po piętnastej i przyznam szczerze, że cały czas intensywnie działamy i teraz przygotuję sobie taki bardzo, bardzo szybki, prosty lunch, lunch, drugie śniadanie. Będzie to tortilla z halloumi yy, i to jest po prostu mój ukochany przepis i to jest też yy, uczestnicy projektu pisali mi, że to jest ich odkrycie właśnie, że halloumi potrafi być takie dobre. Yy, więc będziemy potrzebować do tego papryki, ja tutaj mam jeszcze szalotkę, ale można użyć również zwykłej cebuli lub po prostu ten krok pominąć, jeśli ktoś na przykład ma wzdęcia po cebuli. Do tego mamy szpinak, placki tortilli oraz halloumi. I teraz po prostu będę sobie te warzywka kroić. Można też dodać ogórka. Z ogórkiem naprawdę jest bardzo dobre, natomiast ja ogórka już nie mam, więc przygotuję sobie po prostu na bazie papryki. Dodam sobie jej więcej. Więc przygotujemy sobie szybkiego wrapa, kroimy paprykę i ogórka, następnie tortillę smarujemy jogurtem oraz czosnkiem, ale super sprawdzą się też zioła. Halloumi podsmażamy na suchej patelni, by stało się zarumienione. Na tortillę wykładamy pokrojone warzywa, szpinak, halloumi i zawijam tak jak tutaj na filmiku. Tortillę podpiekam na patelni, by stała się chrupiąca i spróbujcie tego koniecznie, bo serio jest to sztos. I nasze wrapiksy są już gotowe. Mam tutaj dwa wrapy. Jeden jest dodatkowo z mięsem, no bo wiadomo, dla Daniela. Dla mnie ten z halloumi w zupełności wystarczy. Można dać więcej jogurtu, ja miałam resztkę, więc użyłam tylko tyle, ale prezentują się one tak, są totalnie, totalnie wypasione. No i naprawdę są mega przepyszne, więc koniecznie ich wypróbujcie. No i ich makro również wypada naprawdę bardzo, bardzo spoko, więc takie mam wrapiki. Ej, nie!
Co tego? Tego z warzywami akurat?
Ale oba są z warzywami.
Mm.
Test smaku.
Mm.
Jak ci smakuje?
Boli mnie szczęka, ale wrapik jest pyszny, przeżyję to dla niego. Dlatego wrapa warto z bolesną szczęką nawet jeść.
Naprawdę jest to bardzo, bardzo proste, szybkie, no a sprawdzony przepis, bo bardzo smaczny. To Mile chyba nie pracuje się ze mną za dobrze z tego względu, że zaprosiła mnie na Krav Magę i tam będzie mnie biła legalnie. Więc trzymajcie kciuki, żeby wyszła z tego cało, a ty mnie nie bij za mocno. <laughs> Podejmuję się nowych wyzwań, więc zobaczymy, co to takiego jest. Woda, strój sportowy, gaże na uboku i można ćwiczyć. No zobaczymy, co to będzie.
Ja już po treningu przyszłyśmy sobie jeszcze tylko na zimową, rozgrzewającą herbatkę, ale rzeczywiście było to dość wymagające i dość męczące, ale generalnie też bardzo satysfakcjonujące. Więc zaraz jeszcze zabieram się do sklepu, kupię parę produktów, no i zrobimy sobie taką obiadokolację, czyli mój ostatni posiłek, który zazwyczaj jest taki właśnie najbardziej syty i u mnie ten model trzyposiłkowy naprawdę sprawdza się super. Jeśli chodzi o te zegarki często, bo właśnie są Apple Watche, minibandy i w ogóle, to tak naprawdę to jest szacowanie kalorii często przez te zegarki jest dość mocno zawyżone, więc tak naprawdę szacuje się, że pięćdziesiąt procent wartości tą, którą pokazują, jest taką wartością prawdziwą. E, więc myślę, że tak około, nie wiem, dwieście kalorii spaliłam, mm, ale tak naprawdę no to właśnie wypiłam sobie taką herbatkę. Akurat herbatka była z takim syropem malinowym, więc myślę, że spokojnie to już się tutaj e, odbiło. Więc zaraz zbieram się na zakupy. Może Wam pokażę jeszcze jakieś kilka fajnych produktów z Biedronki czy z Lidla. Nie wiem, co będę miała po drodze. E, no a na koniec e, obiad kolacja. I wróciłam właśnie z treningu i już jestem po prostu zmęczona, ale zrobię sobie właśnie jeszcze tą, tą obiadokolację. Miałam zrobić w sumie coś innego, ale strasznie mam ochotę na rybę, więc podjechałam jeszcze do Biedronki, kupiłam rybę, pokazałam Wam właśnie kilka takich fajnych produktów, które moim zdaniem są godne uwagi. No i teraz zabieram się za przygotowanie mojej obiadokolacji. Będzie to już mój ostatni posiłek dzisiaj. Potem sobie jeszcze mniej więcej podliczę makro, jak będzie mi mało białka, to sobie jeszcze dopiję jakiś skyr, ale raczej myślę, że będzie już w porządku. Więc tak. I ten przepis na rybę naprawdę jest hitowy i uczestnicy go uwielbiają i ja sama po prostu bardzo go lubię, bo po pierwsze jest on bardzo szybki, po drugie jest bardzo, ale to bardzo smaczny, a po trzecie można go przygotować spokojnie na dwa dni, bo smakuje on dobrze jak i na ciepło, tak i na zimno, więc zabieramy się za dorsza w takim pesto pomidorowym i do tego sobie zrobimy bardzo, ale to bardzo prostą sałatkę. Na patelnię wylewam łyżkę oliwy i podsmażam mintaja. Można również użyć dorsza lub innej chudej ryby. W międzyczasie gotuję około sto dwadzieścia gramów ryżu. Suszone pomidory i śmietanę blenduję na pesto i dodaję je do podsmażonej ryby. I to pesto mniej więcej powinno mieć o taką właśnie konsystencję. Um, można je również przyprawić dodatkowo jeszcze na przykład solą, pieprzem czy czosnkiem, ale ja na przykład tak bardzo lubię smak suszonych pomidorów, więc dodaję sobie po prostu takie samo w sobie pesto ym, i potem po prostu przyprawię sobie jeszcze dodatkowo sałatkę, którą właśnie będziemy sobie do tego obiadu przygotowywać. Już nie umiem mówić, bo jestem trochę zmęczona, ale naprawdę jest to bardzo, bardzo prosty i szybki przepis. Na szybko przygotowuję sobie prostą sałatkę ze szpinaku, papryki i pomidora, z oliwy, syropu klonowego i soku z cytryny. Robię sos i polewam nim sałatkę. Rybę podaję z pesto, ryżem i sałatką.
I standardowo wzięłam sobie za mały talerz, ale już nie chciałam brudzić kolejnego, więc mam tutaj moją porcję. I tutaj jeszcze mam dodatkowo porcję sałatki, żeby jednak warzywka się zgadzały. No i uwierzcie mi, to jest naprawdę przepyszne, więc nawet jak ktoś nie lubi ryby, to spróbujcie, bo komentarze uczestników odnośnie tej ryby mówią same za siebie, bo naprawdę ta ryba po prostu <laughs> jest przepyszna. Zabieram się za jedzenie, no i potem już w sumie sobie może trochę jeszcze pochilluję, poczytam jakąś książkę, ale jestem już trochę zmęczona, więc myślę, że dość szybko odpadnę. Natomiast pamiętajcie, że najlepiej posiłek zawsze jeść dwie godziny, trzy godziny przed snem, z tego względu, że jak kładziemy się spać po prostu z pełnym brzuchem, no to jednak mimo wszystko jakość naszego snu jest gorsza, więc tak naprawdę myślę, że przynajmniej te dwie godzinki przed snem warto zachować ten, ten odstęp. Ja dzisiaj tak za półtorej godziny około położę się spać, więc prawie mamy te dwie godziny, ale dzisiaj też taka, taka sytuacja, że, te, że ten trening się przeciągnął, potem poszliśmy jeszcze sobie na herbatę, przez co po prostu zeszło mi trochę dłużej i mam obsuwę z kolacją. Cudo! Cudowne! Daniel, dzisiaj twoja ulubiona ryba jest na obiad. W sensie ja zrobiłam właśnie twoją ulubioną rybę.
To?
Mhm.
O, to czemu ja jej nie dostałem?
<laughs> No to chodź, to się podzielę. Ja zjadłam już obiad, posprzątałam kuchnię, przygotowałam jeszcze trochę jedzenia na jutro dla Daniela e, i jeszcze dopijam sobie po prostu szejka proteinowego, żeby dobić białko, bo staram się jeść około stu gramów białka dziennie. Jeśli chodzi o dzienny bilans wartości odżywczych, które zjadam, no to pewnie tutaj gdzieś się pojawią na ekranie, bo Wam to wszystko e, podliczę. E, I teraz po prostu idę już powoli czytać książkę, bo e, po prostu jestem padnięta. Chciałam Wam właśnie pokazać, jak wyglądał taki... Moja zmywarka coś tutaj szaleje, bo właśnie ją wstawiłam. Chciałam Wam właśnie pokazać, jak wygląda mój model taki trzyposiłkowy. Tak naprawdę no to teraz ten model mi służy, natomiast kiedy, nie wiem, za-, zauważę, załóżmy, że potrzebuję dodatkowego posiłku w ciągu dnia, to oczywiście dołożę sobie czwarty posiłek. Na ten moment po prostu czuję się na takim trybie w porządku, ale pamiętajcie, jeszcze raz powtarzam, że to ile pijemy, ile jemy posiłków w ciągu dnia, nie ma większego znaczenia, bo tak naprawdę ważna jest jakość naszej diety oraz generalnie nasze właśnie, nasz dzienny bilans kaloryczny. Oczywiście są przypadki, w których jest to ważne, na przykład cukrzyca czy insulinooporność, natomiast ja obecnie nie zmagam się z żadnym z tych stanów. Byłam na pograniczu cukrzycy, ale na razie jest to wszystko wyrównane, moja glukoza jest prawidłowa. Więc ja idę sobie jeszcze poczytać książkę, poogarniam może jeszcze jakieś rzeczy, dopiję swój jogurt, a Wam bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Naprawdę proszę Was, żebyście zostawili łapkę w górę, bo jest to moja czwarta próba. Mam nadzieję, że tym razem wszystko będzie już w porządku, bo jak nie, to ja chyba się już totalnie poddaję.
Oczywiście zachęcam Was, żeby, żebyście zerknęli na mojego Instagrama, gdzie codziennie publikuję relacje, więc naprawdę można tam znaleźć dużo, dużo ciekawych, fajnych przepisów i ciekawych informacji odnośnie żywienia. Zachęcam Was również do subskrypcji mojego kanału, żeby nie przegapić innych dietetycznych treści, a my widzimy się już za tydzień w czwartek w następnym filmie. Cześć!